Siemanko, ja jestem tritsus, witam was w kolejnym odcinku z naszej serii Minecraft Kwadratowa Masakra. Słuchajcie ludzie, dzisiaj stała się rzecz naprawdę niebywała i ja w to nie jestem wręcz w stanie uwierzyć, co się stało. Patrzcie, patrzcie, czy wy, powiedzcie, czy wy już rozumiecie, co ja wam pokazuję? Czy wy już rozumiecie moje absolutne po prostu tutaj zbulwersowanie tym, co się stało? Tak, wszystkie drzewa wróciły na kwadratową masakrę. Dobra, nasze bractwo ścinaczy drzew po prostu ludzie musi w takim razie się jakoś, nie wiem, ogarnąć, dlatego że, nie wiem, może ja tutaj napiszę elo, oj, o, dobra, czekajcie, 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 najpierw trzeba się zająć tym ziomeczkiem, a podczas gdy ja się nim zajmuję, a w sumie to już się zająłem, ale to wy możecie się zająć dokładnie w ten sam sposób, czyli uderzyć, słuchajcie, w łapkę w górę oraz subskrypcję, dlatego że dzięki subskrybowaniu mojemu kanału, słuchajcie, nie przegapiacie żadnych odcinków, a to kanał jest nowy, więc na pewno większość z was nie ma subskrypcji, naprawdę, jest już pierwszy odcinek ma 10 tysięcy wyświetleń, drugi nie wiem, bo dopiero co go wrzuciłem tak naprawdę, a subskrybują 3000 osób, więc co najmniej 70% osób nie subskrybuje. A widzę cię mordo, widzę cię mordo, dobra. W każdym razie, czekajcie, tutaj jest tak, tutaj jest nasz domek banitów i ogólnie w tym odcinku chciałbym zacząć budować mój dom. Dobra, mordy, ale jest inna akcja, bardzo <laughs> ważna akcja, patrzcie, co tutaj się dzieje. Czy wy to widzicie? Dobra, czekajcie, zobaczymy, czy uda nam się zrobić super skillshota. Uwaga. O, nie wiem, czy się udało w sumie, szczerze mówiąc, czy też nie, ale musimy uratować naszego konia. Słuchajcie, w poprzednim odcinku wpadł on tutaj do wody, a w tym odcinku chciałem go mieć z powrotem, dlatego że ja już się do niego przyzwyczaiłem, nazwałem go Gimper. No więc dobra, w takim razie czekajcie, musimy wykopać tutaj... Chwila, czy konie wchodzą przez 2 na 2 czy przez 3 na 3? To jest pierwsze pytanie, na które będziemy musieli sobie odpowiedzieć, a następne to kto jest właścicielem tej studni, tego szamba konkretnie? A trzecie pytanie to nie wiem. Dobra, uwaga, próba generalna. Konie wchodzą w 2 na 2. Uj, uj, uj. Ała, dobra. To teraz musi... O, sorki, sorki, Gimper, Gimper, naprawdę, odejdź stąd, dobra? Proszę cię. No dobra. To w takim razie to się udało, a my możemy teraz sobie to wszystko rozkopać. Patrzcie! Promyczek nadziei, ludziska. Tutaj jest zejście, będę miał mniej roboty niż myślałem. Okej, robimy teraz, słuchajcie, ostatnie poprawki zupełnie. Tutaj trzeba będzie przeprowadzić jeszcze most, a teraz wam pokażę konstrukcję, którą zrobiłem do tej pory. Zobaczcie. Tędy będziemy sobie... A, już nie musimy tędy przejeżdżać. W każdym razie konia wprowadziłem sobie o tędy dokładnie. Zrobiłem takiego zawijasa i teraz możemy sobie wejść właśnie kompletnie na te schody, które nas wyprowadzą na wolność. Dobra, może paru z was, słuchajcie, Ciekawić jedna kwestia, otóż, czy będę naprawiał te schody? I odpowiem od razu.
Nie.
Nie będę naprawiał tych schodów, ponieważ słuchajcie, no ktoś jeszcze, czyjś koń jeszcze może tu wpaść i to musi być lepiej zabezpieczone, więc osoba, która to zbudowała, niech zrobi wokół tego barierki i wtedy możemy pogadać o tym, żeby naprawił szkody, które zrobiłem. Co tu jest? Ej, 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 ktoś tu ucieka, ktoś tu ucieka, czy ktoś tu mieszka? Kto to jest? Co to jest za ziomek? A Izak, Izak Twitch. Gdzie on idzie? Chwila, śledźmy Izaka, słuchajcie. No dobra, tym razem udało mu się uciec. Dobra, a teraz ta jedna ważna rzecz, o której wam przed chwilą mówiłem. Będziemy potrzebować jednej sztabki żelaza oraz, słuchajcie, jednego krzemienia. Dobra, więc bierzemy to, bierzemy to i mamy zapalniczkę. Czy ktoś z was się domyśla, po co mi jest zapalniczka? <laughs> Ach, czyż to nie jest, ludzie, piękny widok? No przyznajcie mi. No czy to nie jest piękny widok? No jest, to jest najlepszy widok, jaki można widzieć na całej kwadratowej masakrze, gdy płoną te przebrzydłe drzewa. Ej, w ogóle patrzcie, co tu się wydarzyło. Ktoś popsuł moją chatkę. Co się stało z moją chatką? Ktoś zabrał moją tabliczkę, która pisała, czyja to jest siedziba. Ej, co się stało? Co się stało? Nexe sadził je wczoraj cały dzień. Dobra, słuchajcie, Nexe napisał, że sadził wczoraj drzewa cały dzień i żebym je zostawił. Ja mu napisałem, że mamy wojnę. No niestety, Nexe, bardzo mi przykro z tego powodu, ale słuchajcie, no cóż, mamy oficjalną wojnę z Nexe. Piszcie mi w komentarzach w tym momencie, jakiego mam mu zrobić pranka, albo trolla, albo cokolwiek, jak to wolicie nazywać, i wtedy ja to zrobię, dlatego że, słuchajcie, na pewno mu nie wybaczę tego, co zrobił, że popsuł całe moje. Okej, pięknie, kwadratowa masakra płonie dalej, a my idziemy w stronę Nexe zobaczyć, czy ma on obok siebie jakieś drzewka, dlatego że jeżeli ma, no to słuchajcie, już niedługo. Słuchajcie, to jest pierwszy stopień zemsty, a ja stąd tymczasem spadam. Okej, jeszcze się przyda troszkę ognia tutaj i tutaj. Może jeszcze tutaj? Ono tutaj na pewno się przyda. <laughs> Ech. Dobra ludzie, słuchajcie, ja w międzyczasie sobie przeszukałem internet, żeby zobaczyć, jakie ogólnie są typy domków w Minecraft i co prawda nie będę, wiecie, zżynał niczego z internetu czy coś takiego, ale chciałem się lekko zainspirować, żeby po prostu, wiecie, zobaczyć, jakie są typy typu modern, mansion, czyli taka jakby wielka willa, jakieś nie wiem, stare domki i tak dalej i już wiem mniej więcej, co chcę. Chciałem taki, w sumie to nic nie wyniosłem, aż tak dlatego, że chciałem mieć zupełnie klasyczny, ale za to super domek i tak naprawdę robię połączenie paru różnych projektów w jeden wielki projekt, więc mam nadzieję, że efekt będzie dla was fajny. W ogóle proszę, admini tego serwera, zróbcie, żeby deszcz nie padał, naprawdę, bo ja nie lubię po prostu tego deszczu, a cały czas na kwadratowej jest deszcz, no. Okej, zdecydowanie nie chcemy tutaj mieć żadnych drzewek. Okej, naprawdę, patrzcie, już ściąłem tyle tych drzew, a jest jeszcze ich masa, więc Nexe, słuchaj, ja nie bez powodu z KKF-em wyrównywaliśmy po prostu ten cały teren, żebym teraz musiał po raz kolejny tutaj go wyrównywać, pozbywając się tych drzew. Dobra, wszystko zrobione i na pewno do budowy naszego domu przydałaby się terakota. No terakota bierze się oczywiście z gliny, a nie wiem, jaki jest stan gliny, jeśli mam być szczery, na masakrze. Mam nadzieję, że... Ej, właśnie, przecież jest tylu graczy. Może równie dobrze nie być żadnej gliny na tym serwerze. O nie. Dobra, to tak, w tym momencie będą nam potrzebne na pewno 3 łopatki oraz jeden krzepki gimper. Tak, więc w takim razie jedziemy przeszukać całą kwadratową masakrę w poszukiwaniu gliny, w poszukiwaniu terakoty, ponieważ potrzebna mi jest biała terakota, bo chciałem zrobić z kwarcu, ale z tego co wiem, to po pierwsze kwarc kojarzy się już z tymi modern house'ami, a po drugie to Bremu wykopał chyba cały kwarc, więc nie będę nawet próbował już go kopać. Wow, w ogóle aż jestem podjarany, ludzie, dlatego że to jest moja pierwsza w życiu wyprawa po kwadratowej. Jeszcze ani razu odkąd się wprowadziłem, jakby zamieszkałem bardziej. Nie wprowadziłem, bo nie ma się dokąd wprowadzać, ale odkąd zamieszkałem w tym miejscu, w którym teraz mieszkam, to stąd nie wyjechałem. I chyba jest pewien problem. Nie no ludzie, patrzcie co za masakra. Wszędzie tutaj widać ślady właśnie. Chwila, ja wam pokażę. Po wykopywaniu gliny. Widzicie tutaj? Wybuchy creeperów i kopanie gliny po prostu. Wszędzie jest to widoczne, więc chyba będę musiał zmienić ogólnie nastawienie co do mojego domu. O, jest pierwsza glina! Wow. Ej, gdzie mój koń? Gdzie on znowu polazł, no? Patrzcie, nigdzie go nie ma. No dobra, Relok pomógł, słuchajcie. Znowu go widzę. Zdaje mi się, że on po prostu mi zniknął. Spowodowane to było bugiem, który jest czasem na serwerach, że jak zsiądziecie z konia na serwerze, to przestaje on być po prostu dla was widoczny. I chyba tak było też w tym przypadku. No albo po prostu się zagapiłem. Nie mam pojęcia. O, tutaj jest creeper. Trz. Nie. O, dobra, czekajcie, uciekajmy lepiej. W każdym razie, czekajcie. O, nie udało się podskoczyć zbyt dobrze. O, dobra, dobra, dobra. Nie, serio, tutaj ludzie...
Nie, to jest piasek. Cały czas mi się zdaje, że widzę glinę, a to jest piasek za każdym razem. Więc tracę już, szczerze mówiąc, nadzieję na to, że... O, tutaj są jeszcze jakieś złoża, których nikt nie wykopał. No ale słuchajcie, no tej gliny jest tyle co nic tak naprawdę. Ej, patrzcie, ile tu jest diaksów. Wow. Kradzież równa się śmierć do końca edycji. Okej. Już przestaję o tym myśleć od razu. Patrzcie, ludzie, do czego to doszło. Gdzie ja jeżdżę na tym koniu w ogóle? Dlatego, że nie ma w ogóle miejsca pod tymi drzewami i muszę aż jeździć po drzewach. Okej, udaje się. Tylko gdzie teraz? Gdzie teraz, żeby nie spaść i nic mu nie zrobić? Dobra, jest git. Okej, udało się. No to musimy, ludzie, zmienić trochę koncepcję naszego domku, jednym słowem. Dobra, jesteśmy z powrotem u nas, słuchajcie, i doszedłem do wniosku, że w takim razie zrobimy nasz domek ze stone'a. Tak, ze stone'a takiego przerobionego na jakieś ładniejsze w stylu tego, albo chwila, zobaczmy w ogóle, jakie inni mają domki, którzy obok nas mieszkają. Tutaj jest z brzozy, jakiś bardzo normalny. Ej, a może obrane drewno brzozowe, właśnie tak jak tutaj. To jest brzozowe czy nie? Chwila, zobaczmy. Zobaczmy, czym się różni obrane drewno brzozowe od zwykłego i wtedy podejmiemy decyzję, które jest po prostu fajniejsze. Dobra, tutaj jest brzuska i tutaj jest zwykłe. Teraz tutaj jest, słuchajcie, siekierka i tak, brzozowe, zwykłe. Wyglądają... Czy one wyglądają tak samo? Nie, to jest chyba troszkę jaśniejsze, ale tyle jaśniejsze, że praktycznie tego nie widać. Chwila. Oh man. Trudny wybór w takim razie, z czego domek będzie ładniejszy. Zdaje mi się, że jednak z tego zwykłego, szczerze mówiąc. Dobra, chciałbym, żeby on stał w tę stronę, żeby patrzeć sobie tutaj. To będzie spoko, tylko nie wiem ile na ile w ogóle go zrobić. Chcę, żeby ten dom był naprawdę ogromny, więc zrobimy sobie go 10 na 10 na 10. W sensie w inny sposób, słuchajcie, 30 na 30 na 30 bardziej. Więc naprawdę to będzie gigant i nie wiem, w ile mi się go uda dokończyć, więc mam nadzieję, że ruszę z live'ami, słuchajcie, na tym serwerze. No więc mam nadzieję, że frekwencja będzie na nich, słuchajcie, spoczko. W każdym razie spodziewajcie się naprawdę wielkiego projektu, ludziska. Dobra, ludzie, ten dom, jednym słowem, będzie odtąd, od tego tutaj rogu, aż do końca tego drugiego rogu, więc jeśli mam być szczery, to mnie to trochę przeraża, więc będę potrzebował naprawdę waszego wsparcia w postaci łapeczki w górę, żeby zrobić największy dom, jaki w ogóle jest na kwadratowej masakrze, słuchajcie. Okej, jest jeden dziwny problem, ludzie, który nie wiedziałem, że mnie spotka. Prawie skończył mi się dirt. Patrzcie, mam tylko jeszcze 39 tego dirta, a to jest mega, mega mało, dlatego że żeby zbudować ten dom, to potrzebuję dużo większej platformy, szczerze mówiąc, chociaż Można by było też to rozkminić w trochę inny sposób, ale to dopiero potem, ponieważ fundamenty myślę, że najlepiej, żeby były z dirta, a potem tak naprawdę dopiero zaczniemy sobie, wiecie, rozkopywać to, stawiać jakieś inne rzeczy i tak dalej. A piecyków będzie nam potrzebne naprawdę bardzo, bardzo dużo, więc słuchajcie, na samym początku zróbmy sobie więcej tych piecyków. Okej, będziemy mieli 4, 5, no nie wiem, 6 piecyków nam starczy, myślicie? Powinno nam starczyć, dobra, więc przenieśmy na samym początku ten crafting tutaj. Tak, ty crafting musisz się stąd wynieść, ponieważ zaczynają dokonywać się zmiany. Okej, crafting dajmy z powrotem tutaj, mamy naszą ścianę piecy. I teraz w takim razie zaczynamy akcję wielkiego rozlokowania węgla do każdego z pieców. W końcu się on przyda, dlatego że kopałem go naprawdę bardzo długo. I dobra, teraz w takim razie, o, tutaj mamy stone, mamy 48 stone'a, czyli naprawdę mało, słuchajcie, w porównaniu do tego, ile potrzebujemy. I teraz zaczynamy akcję przepalarka, tak ją nazwiemy. To jest oficjalna nazwa akcji, hashtag akcja przepalarka, mord. Ej, tylko chwila, ludzie, ja nawet nie mam stone'a. Ja mam tylko parę staków, dlatego że cały tak naprawdę wyrzucałem, który do tej pory miałem. Oh man. Dobra, i zaczynamy w takim razie budować nasze fundamenty domku. 10, dobra, to jest 10, czyli to jest pierwsza ściana. Policzmy to, żeby na pewno się zgadzało. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Dobra, jest git. Tutaj polecimy sobie w ten sposób i niestety, ale musimy rozwalić sobie jedną skrzyneczkę. Dobra, na szczęście w drugiej wszystkie itemki się zatrzymały, które w niej były. Czemu to się nie <laughs> połączyło? Okej, patrzcie ludzie, robię teraz zarys ogólnie mojego domku i nie starczyło mi nawet dirta, żeby zrobić fundamenty pod niego, ale będzie wyglądał on mniej więcej tak. Tutaj będą, słuchajcie, powychylane takie oto, jakby to powiedzieć, nie wiem, kolumny naprzeciwko tego domku. Tutaj będzie środek i to będzie taka ogólnie bardzo, bardzo gigantyczna bryła. No dobra, więc to jest tak naprawdę to, co byłem w stanie zrobić w dzisiejszym odcinku, ludzie, dlatego że na więcej po prostu nie mam nawet surowców. Mógłbym w sumie jeszcze troszkę więcej zrobić ze stone'a tych fundamentów, ale tym się zajmę już, myślę, że albo na poprzednim odcinku, albo może na live'ie. Ale zresztą chciałbym zrobić sobie także enchant, tego rodzaju rzeczy, więc następny odcinek będzie, myślę, bardziej taki trochę przygodowy, że będę sobie łaził po, wiecie, po masakrze, szukał obsydianu, zrobię sobie kill-off, albo ulepszę, albo pójdę do ekspiarki Mandzia, albo coś takiego. Nie wiem, pozwiedzam ogólnie, myślę, że z jakimś youtuberem zresztą nagram kolejny odcinek i ja się z wami będę teraz żegnał. To było na tyle, na razie.